Jak to jest pokonać mistrza i zrobić to na jego terenie? To wie tylko Kamil Stoch. W Wiśle Malince na obiekcie imienia Adama Małysza Stoch zdobył Mistrzostwo Polski i pobił rekord skoczni. O tym wielkim dniu następcy Małysza Olga Rybicka.
W pierwszej serii, w której trzykrotnie obniżano rozbieg, najlepszy był Piotr Żyła, który zaliczył aż 130 metrów. Drugie miejsce zajmował najlepszy aktualnie polski skoczek Kamil Stoch, który tracił do Żyły 8,1 punktu po skoku na odległość 123,5 metra. W drugiej serii Kamil Stoch nie pozostawił złudzeń rywalom. 136 metrów w dobrym stylu, nowy rekord skoczni i bezapelacyjne zwycięstwo.
Ten pierwszy skok rzeczywiście zepsułem, ale bardzo się cieszę, że Piotrek skoczył bardzo fajnie i była naprawdę fajna rywalizacja w drugiej serii.
Srebrny medal dla Piotra Żyły, brązowy dla Stefana Huli. Niespodzianki nie było. Trzy pierwsze miejsca zajęli zawodnicy, którzy pojadą reprezentować nasz kraj na turnieju czterech skoczni. Czwartym zawodnikiem będzie Aleksander Zniszczoł. Piątego wyłonią konkursy Pucharu Kontynentalnego w Engelbergu. Z Wisły dla sportu Olga Rybicka.